Oskar, Oskar, czekaj! Cześć.
No hej.
Wiesz co, bo chciałam z tobą pogadać.
No, słucham.
No bo chodzi o moje zaproszenie. Może byś jednak dał się namówić i zmienił zdanie?
W sumie już mam dosyć tych problemów z Elką. Jestem bardzo zdenerwowany, ale nie chciałem pogorszyć sytuacji.
Ale przestań. Po prostu fajnie spędzimy czas. Przecież to, że chcesz od niej odpocząć, to nic złego.
Może nawet to mi dobrze zrobi, nie? Jak sobie zrobię przerwę. Wiesz co? To jest chyba dobry pomysł.
Serio?
Mhm.
To zobaczymy się wieczorem?
Tak.
To do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Bał się. Serio? Mówiliście? A, nie mogę! Oskar powiedział, że do mnie wpadnie. To jest randka. On chyba serio skumał, że coś pomiędzy nami jest. A myślałam, że już wszystko stracone. To będzie mój najlepszy wieczór w życiu. Będzie po prostu idealnie. I ja już o to zadbam.
Nieźle. Jak tam było wczoraj?
Magicznie, cudownie, wspaniale. No lepiej niż mogłam sobie to wyobrazić.
No to super.
Serio.
Ej, czy to o?
Oskar! Tęskniłam.
Co ty robisz?
Ale o co ci chodzi, ty nie?
Możemy porozmawiać na osobności?
No pewnie, to pa.
Ale kochanie, o co ci chodzi?
Nie mów do mnie, kochanie.
Czemu się tak denerwujesz? Jakoś w nocy ci to nie przeszkadzało.
Zapomnijmy o tym, co było w nocy, dobra?
Ale nie rozumiem.
To był błąd.
Ale jak? O co ci chodzi? Przecież, przecież ci się podobało, wiem to.
Byłem pijany, pokłóciłem się z Elą i w ogóle.
Ale dla mnie to było ważne.
Wiem, dlatego nie powinniśmy byli tego robić.
Oskar, serio?
Słuchaj, Ela nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz?
Serio? Teraz to jest dla ciebie najważniejsze. Serio, Oskar?
Byłem pijany... Natalia!
Ja myślałam, że, że on się we mnie zakochał, a on każe mi o wszystkim zapomnieć. O nie. Ja tak tego nie zostawię. Nie pozwolę się tak traktować. Zerwię z Elką i będzie mój. Czy mu się to podoba, czy nie.